Konferencja to ubezpieczenia społeczne, przywilej, prawo, zobowiązanie pokoleń. Celem konferencji jest, jak zwykle naszych konferencji w dialogu, omawianie tematów związanych z rynkiem pracy, omawianie tematów z udziałem partnerów społecznych, partnerów współpracujących z nami świata nauki, instytucji zajmujących się w tym przypadku ubezpieczeniami społecznymi czy rynkiem pracy i oczywiście przedstawicieli Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Ubezpieczenia społeczne to jest jeden z newralgicznych tematów naszych czasów. Już nie mówię o tym, że nasz patron tego, tej siedziby, w której jesteśmy, czyli Centrum Partnerstwa Społecznego Dialog, Andrzej Bączkowski, pierwszy zajął się tematem reformy ubezpieczeń społecznych. To był rok dziewięćdziesiąty szósty, kiedy właśnie za, za, zaczęły się bardzo newralgiczne tematy wokół stworzenia porządnej ustawy o ubezpieczeniach społecznych. Będziemy rozmawiali o, o tym, jakie są propozycje na temat ubezpieczeń społecznych dla wszystkich grup wiekowych, zawodowych, w jaki sposób widzą to partnerzy społeczni, w jaki sposób widzą to ludzie świata nauki, jaka, jaka jest historia ubezpieczeń społecznych, co byśmy chcieli jeszcze zmienić. To, to jest miejsce, w którym się zajmujemy omawianiem tematów bardzo ważnych dla i związanych z rynkiem pracy, bo to jest miejsce dialogu społecznego.
Na pewno będziemy musieli i chcieli porozmawiać o otwartych funduszach emerytalnych, szczególnie po przeglądzie systemu emerytalnego przedstawionego dosłownie kilka dni temu przez rząd. To wzbudza wiele dyskusji, emocji, ja bym powiedziała wręcz, szczególnie, że propozycje są dość istotne, dość istotnie zmieniają obecne rozwiązania. Ale chciałabym, żebyśmy również porozmawiali o innych kwestiach, które są z systemem emerytalnym równie związane, są równie ważne dla niego, jak na przykład powszechność opodatkowania, tak? Czyli opodatkowanie pewnych grup, które dzisiaj korzystają z systemów specjalnych. To z jednej strony, jak opodatkowanie przedsiębiorców, którzy są inaczej oskładkowani niż obecnie, jak składki na przykład od umów o dzieło, od umów zlecenia. O tym partnerzy społeczni już rozmawiali w Komisji Trójstronnej, w ich zespołach problemowych. Co do wielu udało im się porozumieć kwestii, ale wiele z tych kwestii zostało odłożone na później, ponieważ teraz, jak wiemy, Komisja Trójstronna nie obraduje, związki zawodowe zawiesiły przynajmniej czasowo w niej pracę, to myślę, że właśnie nasze rozmowy tutaj na ten temat dają nam szansę na dialog, szczególnie, że mamy właśnie zaproszonych zarówno przedstawicieli związków zawodowych, jak i pracodawców, więc jest to szansa na taki dialog w tej kwestii.
Przede wszystkim zmiany demograficzne i starzejące się społeczeństwo. Fakt, że będzie coraz więcej osób przybywać na emeryturę, a coraz mniej, które będą pracować, co w konsekwencji będzie obciążać młode pokolenia. I to jest to wyzwanie, które stoi nie tylko przed Polską, ale również przed całą Europą.
Niestety te niższe świadczenia, o których się dzisiaj tak mówi, raczej dotyczą osób urodzonych po siedemdziesiątym czwartym roku. Osoby starsze, a szczególnie te osoby, które mają dzisiaj około pięćdziesiąt, pięćdziesięciu lat, są w lepszej sytuacji. One mają uzbierany tak zwany kapitał początkowy w dużej jednak kwocie i w związku z tym mogą liczyć jeszcze na wyższe świadczenia, które przyniosą im emerytury zbliżone do tego, co ostatnio zarabiały. W trochę gorszej sytuacji są osoby, które są zdecydowanie młodsze. W moim przekonaniu dialog w przypadku kwestii dotyczących rynku pracy, ubezpieczeń społecznych powinien prowadzić do kompromisu najlepszego z punktu widzenia przyszłych świadczeniobiorców, ale także służyć tworzeniu rozwiązań, które będą zachęcać do dalszego czy jak najdłuższego pozostawania na rynku pracy, nie podejmowania zatrudnienia w szarej strefie i stwarzać rozwiązania takie ze strony finansowej, tak, ze strony budżetowej, które by wspierały aktywność zawodową Polaków.